Witam wszystkich, Szczepan Jonko. Dzisiejszy wstęp do rozmowy to trzy różne zdjęcia z dwóch różnych światów. Szczepan Jonko, jeszcze raz witam, tydzień w 7 minut. Miałem tą przyjemność odwiedzić odległe o kilka tysięcy kilometrów turystyczne miejsce, były to Azory. A wczoraj miałem przyjemność odwiedzić naszą lokalną perłę Bałtyku, czyli Kołobrzeg. Pomijam ilość turystów, ogólnie wszelkie pojęcia cenowe, restauracje i tak dalej. Zostawmy to, to jest bardzo subiektywne podejście. Tam jest drożej, tu jest taniej, tam jest smaczniej, a tu mniej smacznie. Zostawmy to. Zejście na plażę w Kołobrzegu, szalet miejski. Cena 4 zł lub 1 euro. No, światowa waluta europejska. Stan czystości pozostawia wiele do życzenia. Obsługa nie władająca językiem polskim albo bardzo słabo. No, generalnie źle. Ręczników nie ma, bo to koniec sezonu, jak wytłumaczyła nam pani obsługująca. Generalnie padaczka. Azory. Gdziekolwiek byliśmy, czy to był ogród botaniczny, park, ścieżka turystyczna, jezioro, krater powulkaniczny, toalety były zadziwiająco czyste. Ręczników nie brakowało, mydła w płynie nie brakowało i wody również nie brakowało. Obsługujących jako babci klozetowej brak. Opłata? Nie ma. Nie spotkaliśmy miejsca, a zwiedziliśmy całą wyspę São Miguel. Nie spotkaliśmy miejsca zwanego toaletą, gdzie trzeba było cokolwiek płacić. Jak oni to robią? Nie wiem. Ale robią to skutecznie. Ci w Kołobrzegu też robią to skutecznie, pobierają opłatę klimatyczną, dbają o wizerunek miasta, który akurat w tym aspekcie rewelacyjnie nie wygląda. No ale cóż, może podniosą opłatę za molo albo opłatę klimatyczną, wtedy może pojawią się po sezonie ręczniki i obsługa, która będzie dobrze świadczyła o dbaniu o klienta. To taka mała wrzutka lokalno-turystyczna.
Teraz zbliża się 15 listopada. Dla mnie data bardzo ważna, to jest data przekazania projektu budżetu dla radnych i Regionalnej Izby Obrachunkowej. I nie wdając się w szczegóły, bo jeszcze na to będzie czas, jak tylko ją otrzymam w przegródce radnego, chciałem złożyć oświadczenie, że jest to projekt autorski pani burmistrz. Nie zostałem jako radny zaproszony ani do konsultacji, ani do rozmów o budżecie, ani z niczym związanego spotkania w tym temacie. Czyli mam rozumieć, że jest to projekt autorski, któremu na pewno poświęcę nie jeden odcinek, a tydzień w 7 minut i nie jedną minutę w czasie komisji i sesji Rady Miasta. Co tam w nim jest? Nie wiem. Ale obawiam się, że będzie płacz, że jest słaby, że nie ma pieniędzy i tak dalej, i tak dalej. Także należy się spodziewać bardzo ciekawej sesji budżetowej. A tak poza tym to na Facebooku jest słodko, miło. No i tak jak patrona rzeczy wszelakiej ja mam już powyżej uszu, zauważyłem nagminną obecność pewnej pani w czerwonym płaszczu. Ona jest prawie pod każdym wpisem pani burmistrz obecna w komentarzach, ale i na zdjęciach zaczyna być jej coraz więcej. No, może to jest przyszła podpora koalicyjno-komitetowa grupy trzymającej władzę. No, będzie wesoło. Pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia w przyszły weekend. Na razie nabierajmy sił, szykujmy się na zimę. Do zobaczenia.